Listy SharePoint to bardzo efektywne i wygodne w użyciu repozytoria, które pozwolą Ci zapisać w zasadzie dowolne, ustrukturyzowane dane. W tym nagraniu pokażę Ci, jak utworzyć pustą listę i jak działają kolumny. Zaczynajmy. Pierwszy krok to oczywiście utworzenie nowej pustej listy. Możesz to zrobić na przykład bezpośrednio ze strony głównej swojej witryny SharePointowej, ale równie dobrze możesz wykorzystać do tego aplikację List, którą znajdziesz w zbiorze swoich aplikacji w Microsoft 365. W obu przypadkach efekt będzie dokładnie taki sam. Różny jest interfejs, wybierz ten, który odpowiada Ci bardziej. Ja pozostanę przy Microsoft Lists. Tworzę nową listę i tym razem wybieram pustą. To na pewno nie jest najszybszy sposób stworzenia listy, ale na pewno też najbardziej elastyczny, ponieważ możesz krok po kroku zdefiniować, jak taka lista będzie wyglądać, a jak zobaczysz, nie jest to wcale trudne. Więc wybieram pustą listę, nazywam ją. Warto dodać też opis, zadbać odpowiednią kolorystykę, ikonę i co najważniejsze wskazać witrynę, na której taka lista będzie utworzona. I tutaj pamiętasz, na początku pokazywałem, jak tworzyć taką listę z poziomu witryny. Teraz dochodzimy dokładnie do tego samego punktu. Po prostu wskazuję witrynę i efekt będzie dokładnie taki sam. Po utworzeniu lista ma bardzo prostą konfigurację. Zawiera dokładnie jedną kolumnę, kolumna, którą nazywa się tytuł. Nie możesz jej skasować, natomiast możesz zmienić jej nazwę. Możesz to zrobić w ustawieniach kolumny, zmień nazwę i ponieważ moja lista będzie listą kontaktową, więc to niech będzie nazwiskiem. A dodatkowe informacje potrzebne mi na takiej liście mogę zdefiniować w formie tak zwanych kolumn. Konfiguracja jest bardzo prosta. Jedyne, co musisz wybrać, to zastanowić się, jakiego rodzaju informacje chcesz zachować w danej kolumnie. W moim przypadku obok nazwiska chciałbym wyświetlić imię, więc jest to idealny scenariusz dla kolumny typu pojedynczy wiersz tekstu. Każda z kolumn ma kilka dodatkowych właściwości. Na początku nie przejmuj się nimi bardzo, zwróć jedynie uwagę na te, które powinny być wymagane, a które mogą pozostać puste, czy też są opcjonalne. Zaznaczam, imię zdecydowanie powinno być wypełniane. Oprócz takich prostych kolumn, takich jak pojedynczy wiersz tekstu, jak wiele wierszy tekstu, czyli dowolnej długości tekst, jak liczba, jak pole typu tak, nie, włączony, wyłączony, zatrudniony, niezatrudniony, czarny, biały. Mamy też kolumny trochę bardziej złożone, takie chociażby jak lokalizacja. Lokalizacja, czyli miejsce na mapie, konkretna geograficzna lokalizacja, która na przykład będzie reprezentowała miejsce pracy. Jak widzisz, w tym przypadku jedynie podałem nazwę kolumny i za chwilę pokażę Ci, jaki ciekawy efekt uzyskamy. Dodajmy jeszcze kilka kolumn. Chciałbym na przykład wiedzieć, czy dana osoba jest sponsorem projektu. Wybieram kolumnę tak, nie, która, jak się domyślasz, może zawierać jedną z dwóch wartości, tak lub nie. Zaznaczam tylko, która z nich jest domyślną.
I tak konsekwentnie możesz wykorzystać także inne kolumny, takie jak wybór. Wybór to lista, z której możesz wybierać predefiniowane wartości. Czy w moim przypadku niech to będzie kierownik projektu. Każdy z takich wpisów możesz odpowiednio pokolorować, ale tutaj jestem pewien, że tej części nie muszę Ci pokazywać, jest bardzo prosta. Kolumny mogą mieć też zupełnie nieoczywisty format, taki chociażby jak obrazek, więc na końcu dodajmy jeszcze zdjęcie. I to, co jest najlepszego, to to, że wraz z tym prostym, przyznasz, procesem tworzenia kolumn, tak naprawdę pod spodem SharePoint wykonał całą czarną robotę związaną z utworzeniem odpowiedniego formularza. Popatrz, że na koniec mogę w prosty sposób uzupełnić dane i każda z tych kolumn nie tylko pilnuje, czy wprowadzam w odpowiednim formacie dane, ale także pomaga mi maksymalnie, tak jak w przypadku zdjęcia, po prostu pozwala wybrać odpowiedni plik. Do każdego wpisu na liście możesz dodać także załączniki i na końcu po zapisaniu mamy w zasadzie naszą listę gotową. To tyle. Teraz czas na Ciebie. Popróbuj skonfigurować swoją listę, wykorzystaj inne typy kolumn. To naprawdę proste. Życzę powodzenia i do następnego razu.